Witam wszystkich. Dzisiaj unboxing noża, który wszedł sobie jakieś trzy tygodnie. Jest to on Eafengrow dziewięć sześć trzy. No i zobaczymy sobie, jak to wygląda. Było dosyć dużo materiałów na sieci właśnie o tym nożu. Raczej były to takie materiały, które chwaliły po prostu tutaj ten nożyk. Nożyk wykonany z D dwa i właśnie dosyć ciekawą sprawą jest to właśnie, że posiada sobie tutaj tego naszego Axisa, znaczy tego mojego w sumie Axisa, bo ja bardzo lubię noże z Axisem. I kupiłem to, ponieważ słuchajcie, jakiś tam nóż sprzedałem ze swojej kolekcji, więc postanowiłem sobie coś takiego kupić. No powiem Wam szczerze, że paczka jest całkiem nieźle zabezpieczona. Widzę, to jest oklejone jakoś tak całkiem pancernie. Nie wiem, jak to się... No, no i dobra. Siła mięśni zwyciężyła tutaj pudełeczko. O, tak sobie to pudełko się prezentuje. Słuchajcie, ja te noże Eafengrow już od dłuższego czasu widzę po prostu na AliExpress, ale jakoś tak nigdy nie chciało mi się tego noża za bardzo kupić, ponieważ były dosyć drogie i te same po prostu modele noży widziałem z innym logiem u innych sprzedawców, które były taniej. I tam była też taka różnica w opisach, że Eafengrow na przykład podawał, że to jest D dwa nóż, czy tam, nie wiem, jakieś czterysta czterdzieści C, czy czegoś innego, przeważnie jakieś takie lepsze troszkę materiały. Natomiast ten sam nóż z innym logiem u innego sprzedawcy już był z jakiegoś tam siedem C, trzynaście M O V i tak dalej, i tak dalej, więc ciężko było mi tak rzeczywiście zdecydować się na to, czy kupić ten nóż. No i właśnie z racji tego, że jednego noża się od siebie pozbyłem, postanowiłem sobie uzupełnić kolekcję <clears throat> właśnie tutaj takim oto nożykiem. Słuchajcie, nóż występuje w dwóch opcjach kolorystycznych, tak jak tutaj widzicie, mamy takie jadeitowe okładziny z G dziesięć, natomiast są jeszcze czarne. No, powiem Wam, że prezentuje się nożyk naprawdę fajnie. Równe szlify z jednej i z drugiej strony na głowni. Tutaj patrzę na tą fałszywkę, zawsze, zawsze fałszywka jest skopana, a tutaj jest to całkiem nieźle. Bardzo tutaj fajny ten, ten otworek. Gruba głownia, z tego opisu sprzedawcy wynika, że ona ma trzy i dwie dziesiąte milimetra, więc yy, fajnie, ja lubię takie. No, sami widzicie, że to jest na łożyskach. Yy, więc słuchajcie, ten nóż w ręku fajnie leży całkiem. Nie ma żadnego blade playa, ani pionowego, ani, Ani bocznego. O, już się zaciąłem. Heh. To jest właśnie to, co ja lubię sobie zrobić takimi nożami. Znaczy, że jak zamykam nóż jedną ręką i go tutaj mocno dociskam, to ten, ta końcówka tej głowni jakoś mi po prostu zahaczyła. Czyli to jest to, co y, kiedyś zrobiłem na Y-Starcie chyba Ginie y, dwójce. Tak samo się zaciąłem po prostu w ten sam sposób, więc widocznie jestem w jakiś sposób upośledzony, bo pewnie tylko ja na całym świecie takie coś potrafię zrobić. Yy, Nóż, słuchajcie, chodzi bardzo, bardzo fajnie. Zaraz go ubrudzę tutaj krwią. Postaram się przełożyć do lewej ręki. O, tu macie oznaczenie z drugiej strony na głowni D dwa. I E F, czyli to Eafengrow, Eafengrow, nie wiem, jak to się tak naprawdę czyta. Yy, czyli coś takiego. Tutaj to pudełko z drugiej strony nie ma żadnej naklejki. Więc no powiem Wam, że spoko. Pudełko takie na prezent jak najbardziej. Tylko jakiś lepszy papierek do środka i możemy wręczyć ten nóż. Z tego, co widziałem w opisie, to głownia ma długość bez trzech milimetrów, prawie dziewięć centymetrów, więc jest to taka dosyć robocza głownia. Tutaj wewnątrz, tak jak widzicie, mamy odchudzone te linery. Linery są dosyć cienkie. Dosyć cienkie, ale widzę, że są bardzo fajnie zakończone. Bardzo ładnie tutaj są załamane te płaszczyzny, więc muszę Wam powiedzieć, że no, pierwsze wrażenie jest takie jak najbardziej pozytywne. Tip up, klipsik, widzę, że taki yy, nawet do głębokiego przenoszenia. Yy, fajny, owalny otwór na jakimś tam jakiś sznurek, więc jak dla mnie naprawdę fajnie, naprawdę jestem, jestem pod dużym wrażeniem. No i słuchajcie, ta mechanika tego noża to jest naprawdę fajna sprawa. Nie chcę się znowu przyciąć. No już tutaj mi się to rozlało. Teraz się idziemy odkazić, zobaczymy, jak to tam głęboko poszło. Więc słuchajcie, ja ten nóż będę testował, bardzo mi się już teraz podoba. Fajna, fajny kształt głowni, nie mam jeszcze takiego, więc na pewno się przyda. Czubek no nie jest taki za gruby, chociaż nie, w porządeczku, nie ma tutaj czego się obawiać, że on gdzieś się tu nam skrzywi albo złamie nawet. Zobaczymy, jak to będzie się po prostu sprawować w użytku. Nie mam tutaj żadnej karteczki pod ręką, ale musicie mi uwierzyć, że no jest, jest, jest ostry. Zresztą to widać, że to jest <laughs> ostre. Jak się tak już dziabłem po prostu czubkiem, to, to znaczy, że ten nóż potrafi ciąć. No i to tyle. Mam nadzieję, że taki szybki pierwszy rzut oka jest jak najbardziej, że tak powiem, odhaczony ten unboxing.
Oczywiście, jeżeli przymierzacie się do tego zakupu, do takiego zakupu tego noża, no to musicie brać pod uwagę to, że już teraz w tej chwili na AliExpress no, musimy płacić V A T. Więc ten nóż będzie na pewno troszkę droższy. Ja go kupiłem chyba, zdaje się, za dziewięćdziesiąt osiem złotych z V A T-em, ponieważ tam była jakaś promocja czy coś takiego, jakaś promka była, więc sobie go kupiłem, ale na chwilę obecną, jak sprawdzam, na tym samym sklepie to jest za sto chyba piętnaście złotych, więc tutaj promocja była, zdaje się, o wielkość tego V A T-u. Także no, musicie po prostu czekać na takie, na takie promocje. Jeżeli interesuje Was ten nóż, no to oczekujcie po prostu na recenzji tego noża. Ja postaram się troszkę poużywać go, zobaczymy, jak on się będzie sprawował przez ten okres, w którym go będę nosił. No i to tyle, to tyle. Mam nadzieję, że materiał ciekawy. Jeśli tak, łapka w górę oczywiście. Subujemy, piszcie też komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.